Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj zaprezentuję wam grę pod tytułem Star Wars Jedi: The Fallen Order. W tej wspólnej przygodzie pokażę wam najciekawsze momenty z gry. Zapraszam was serdecznie do oglądania. Niech moc będzie z wami.
Jedyne wyjście.
Gra ma do zaoferowania nie tylko bitwy, ale też piękne przejścia przez scenerię.
Patrzcie tam! Zbliża się! Ani, ani kroku! Chyba zbyt... No świetnie! Zostałem tylko ja? Chętnie zobaczę, jak... Przełamię twoją obronę. Jestem gotowy na tego zbiega, jeśli się...
Banzai!
Szybko! Zdjąć go! Słabnie! To, to niemożliwe!
Teraz!
I pyk z laserka.
Szybciej! Rozwalili sprzęt. Muszę zejść! A! A! Nie, nie, nie! O! Niedobrze! To tylko w górę.
I to ranny! Cel jest szybki.
Zwodnicze jest w tej grze to, że czasami zabijanie przeciwników idzie naprawdę bardzo gładko, a czasami złe wyczucie i po prostu leżycie na pojedynczym, bardzo słabym wrogu. Lecimy tutaj! Jest dobrze w chu! Jak to powiedział pewien znany poeta. Tutaj mamy przed sobą jednego z pierwszych bossów. Oczywiście cierpliwości, moi drodzy. Na razie jako taki wstęp po prostu bawimy się z nią.
Nie nadwerężaj mojej cierpliwości. Dość już tych gierek.
No niestety nie będzie tutaj fajerwerek, bo po prostu mam na razie ograniczoną liczbę skilli, a raczej żadną.
Nie dorównasz mi szybkością. Dopadnę cię.
Nie wiem jak reszta, ale dla mnie to jest najbardziej irytująca po prostu planeta. Nie lubię na niej grać.
Nie będę raczej wam zdradzał, jak długo mi zajęło pokonanie tej dużej żaby. Zachowam to dla siebie. A dla ciekawych zapraszam do obejrzenia moich faili z gry. Uśmiejecie się, zobaczycie, jak moc nie będzie z wami. Uczenie się nowych umiejętności jest bardzo fajnie wdrożone w fabułę.
Jeszcze raz. Tak, to trudne.
Po prostu miło się przechodzi te małe przerywniki.
Pozorą się podoba, ale upór i wsparcie mocy pozwolą ci pokonać każdą przeszkodę i każdą ścieżkę. Zatem spróbuj do mnie dotrzeć. Skup się. Dobrze, padawanie. Szybciej, szybciej. A teraz dostań się do mnie.
Daj z tym!
Na Dathomirze można łatwo zdobyć podwójny miecz. Kto chce się dowiedzieć jak, zapraszam, żeby obejrzeć mój poradnik.
Tych dwóch dżentelmenów idzie łatwo pokonać, ale trzeba mieć dobre wyczucie w bloku. Jak widzicie, nie mam go.
Nie graj na zwłokę! Twoje ciosy są słabe!
W ogóle tutaj taka ciekawostka, bo ci wrogowie zawsze się pojawiają po medytacji. Czyli na upartego możecie sobie darmowo expić, oczywiście exp jest mierny, ale dla upartego pewnie znajdą się osoby, które by expiły tutaj na tych czterech mini minionach.
Widzę cię, obcy! Nie ruszaj się! Chodź tu! Ha! Tylko na tyle.
A ci, co oglądali mój poradnik, już wiedzą, jak zdobyć ten miecz. Plusy tego miecza są takie, że jest szybszy, niestety ma zmniejszone obrażenia. Więc jest dobry na jakichś ciężkich przeciwników, żeby ich obijać i robić uniki. Ale na walkę na takich dwóch to skuteczniejszy będzie jeden pojedynczy.
Idzie po ciebie śmierć! Zaraz to zakończę! Nie zdołasz uciec! Stój! Tak! Trzęsie się ze strachu! Ha! Tylko na tyle cię stać? Nie powstrzymasz mnie!
O tym mówiłem, po prostu to jest jakaś popejada tutaj. Machanie tym mieczem jest moim zdaniem bezsensowne. Zanim zbijecie obronę przeciwnika, to można po prostu wypić herbatę, zrobić sobie przerwę na fajka, znowu wrócić sobie trochę pobić przeciwników, znowu przerwę na fajka i tak w kółko. Właśnie na takie minionki jak pająki, czy te małe skaczące szczury, to właśnie ten tryb miecza jest dobry.
Uważaj, B D. Może szukają grobów?
O, oby nie. Właśnie uruchomiłam łączność. Próbuję się jakoś podpiąć do ich komunikacji.
Ja wiem, że osoby, które dotrwały do tego momentu, to mają takie: Boże chłopie, zmień ten miecz, bo ty po prostu do jutra każdą walkę tutaj toczysz. Ale po prostu z racji, że uwielbiam postać Darth Maula, to się bawiłem tak.
Po prostu chciał o tych ziem.
Zbliża się przeciwnik! Co zrobiłeś? Zabiłeś wszystkich! Właśnie tak! Już tylko... Gacie! Nie byli w stanie cię pokonać. Nie! Jest ranny!
A to jest kozioł, moi drodzy. W niektórych kulturach można go ruch, to znaczy ruchem miecza świetlnego pokonać.
Wykryłem nieprzyjaciela. Jest, jest mój! Załatwimy! Dobry jest!
Pozdro dla kumatych, ci co wiedzą, to doskonale się domyślałem, że zginąłem na tym potwornie trudnym przeciwniku.
Muszę przeładować. Nie możemy przegrać, prawda? Mogę już walczyć. Tam jest! Strzelać! O nie. O, no to już po mnie. Ruch pokonam cię, Jedi. Coś jest na dole. Niech ktoś mnie zmieni. Nie dajcie się załatwić! Jesteśmy dość dobrzy, żeby wygrać? Jak? O nie! Nie, nie, nie! Trafiłem go! Tylko po co? Niech ktoś go załatwi!
Nie wiem jak wy, ale mam taką dziwną frajdę po prostu z odbijania tych pocisków.
Prowadzimy pościg! Twoja kolej! Nie dam ci się zabić! Muszę się tylko skupić. Cofnij się! Patrzcie, na górze! Długo tego nie pociągniesz. Całkiem nieźle się bronisz.
Czyk! Dobrze. Atakuję cel.
W failach dobrze zobrazuje, jak po prostu bujanie się na linami nie jest moją mocną stroną.
Musiałem strzelić! Strzelać razem! Nie chcę tu umierać!
Tak jak mówiłem wam wcześniej, teraz ta walka idzie bezproblemowo, ale wcześniej po prostu ginąłem jak lepak. Jak lubicie się poznęcać nad zwierzętami, to ten fragment gry jest dla was, bo tutaj macie do pokonania z pięć co najmniej koziołków, matołków.
Oj, oj, oj.
W tej grze dla każdego coś dobrego, macie nawet zabawę z kulkami jako łamigłówka. Po poznaniu nowej umiejętności, czyli pchnięcia, gra z tym bossem jest naprawdę bardzo banalna.
Tak, tak, wiem, prawie mnie zabił. Ale po prostu ten bóg na koniec pokazuje puentę tej wspaniałej walki.
Widzę cię tam na górze. Uważajcie, bo będziecie następni. Dobić go! Teraz!
Pomocy! Z tym!
Hehe, friendly fire.
Jedi! Atakować! Załatwić go! Skąd się tutaj wziąłeś? Załatwię cię bez problemu. Strzelać! Walić! Jeszcze raz!
This is Sparta!
Zostaliśmy tylko my dwaj! Strzelać! Nie odpuszczę ci! Prawie go mamy! Nadchodzi nieprzyjaciel! Walcz ze mną, Jedi! A, boisz się?
Matka, chyba nie tylko tobie wiatr dał się tutaj we znaki.
Hej, dopiero teraz to pojąłeś? Gdzieś ty się uchował? Przecież lepszych ode mnie nie ma.
No, tak, chciałem powiedzieć dzięki.
Wiesz, no... Nie ma za co, młody, ale muszę lecieć. Mam sprawę, więc... Na razie.
Bijemy go! Zabijesz mnie!
Bozia nie mówiła, żebyś nie pchał rączek tam, gdzie nie masz?
Nie stracę skupienia, Jedi!
Ci, co dotrwali do końca, dziękuję wam za obejrzany materiał. Niedługo dodam coś kolejnego. Także zapraszam i życzę miłego wieczorku. Ciao, ciao!